Dzisiaj się bierzemy za odblokowanie kładzisza, kurde. Będzie wywalenie D B Killera, włożymy zębatkę inną i będzie coś takiego jak Pink Write Mod, czyli coś tam różowy drut modyfikacji, czyli inna mapa w kładzie. Już sam początek zaczął się ciekawie w sumie, bo kurde chciałem D B Killera wywalić. Tu była urwana śruba, tu pękła śruba, a tu zaraz rozwiercę i wyjmiemy, zobaczymy, jak to w środku wygląda. Może się trochę zejść, ale myślę, że to się ogarnie, tylko na spokojnie, nie ma co się śpieszyć. Wiertło jest w miarę ostre. Dobra, osłonka zdjęta. <laughs> Kurde. <clears throat> Nie wiem, czy tu mi zejdzie, bo to jeszcze, kurde, wystaje. Pewnie będzie trzeba, może to zeszlifuję. I chyba tak będzie najlepiej zrobić, to wtedy będę mógł chyba to zdjąć. Kurde, nie idzie to tak wcale szybko. A może jeszcze rozwiercę i to, to też będzie z głowy. Coś dobre wiertło jest. O, chyba się coś zruszyło. O, bez kitu. To jednak jest D B Killer i to niezły. To teraz to powinno być tak złożone, nie? Ale i tak tam jakieś kurwa rurki w środku są. Chyba musiałbym go zdjąć i zobaczyć, czy on w ogóle ma przelot pełny. O, to sobie zdejmę. Tu będę musiał i tak nagwintować nowe te... nowe śruby. W sumie to jest tu przelot na wylot. Tam jest takie zwężenie trochę, ale tragedii nie ma, wam powiem. Tu już jeden gwint mam naprawiony, ładnie wyszedł. Zostały te dwa, trzeba ostrożnie robić małymi krokami, żeby nie przesadzić. Ten jest na długość już dobry, to nie będę aż tak głęboko brał, żeby zaraz gwintownik w środku nie został. Jedno wiertło mi pękło i tam wpadło. Kurde. Pewnie będzie już tak gruchało teraz. Nie, chyba się tylko wydawało.
Chyba. No jest różnica, czternastka, trzynastka. Kurde, ale tak nie wiem, jak tak patrzę, to mi się wydaje, że ten otwór jest większy. Może mi się wydaje tylko. No no jest różnica, niby ząbek różnicy, ale kurde w wielkości to to sporo jest ten. To ta trzynastka to kurwa z sześć na godzinę wolniejszego V-Maxa będzie miał, ale tak jak jeździć po żwirowni, to kurde. No dobra, teraz chwila prawdy, czy to wlezie. Nie, pasuje, u, ale fart. Teraz kurde trzeba będzie łańcuch podciągnąć. Dobra, zakładamy. Kurde, mogłem ze dwa te segery wziąć, bo ten to już taki, szczerze mówiąc, to kurwa na słowo honoru. Już kurde go zdejmuję z trzeci raz, nie pomyślałem. W końcu będzie, że zaraz się napęd skończy, zębatka wypadnie i po jeździe będzie. O, luk wskoczyło. A tam powinienem włożyć, kurwa, źle przełożyłem przewód. Wyjmę to jeszcze. Wyjmę. Powinien być tu schowany. O. No się tu nie przewalał. Dobra, zębatka założona. Cofnę sobie jeszcze ten mimośród do tyłu. Patrzcie, jak brokat widać w kładzie. Jak jest słońce, to normalnie jakby był diamentowy. <clears throat> Dobra, najważniejsza rzecz. Kurde, trochę mi się zeszło, powiem wam, bo na filmiku tam patrzyłem na tych zdjęciach, ale to tak nie jest powiedziane. Musicie znaleźć tą kostkę, a ona może wyglądać tak, nie? Jak jest przekręcona. I najlepsze jest to, że ten kabelek, co szukałem, to on był normalnie, to chyba seryjnie jest tak zawinięte, że no zaklejony o tak tym niebieskim czymś, nie? No i jest tak, teraz jest seryjna mapa. Myślałem, że może ktoś to odblokował. Jeśli przetnę ten kabel, to ma być, o, to się odpali mapa wyścigowa, nie? Czyli inna. Więc go przecinam. Yy, w instrukcji piszę, żeby to później zaizolować. Najchętniej to bym to zrobił może na jakiś wtyk, żeby to później złączyć, ale na razie tylko to przetnę, zobaczę, jak będzie różnica, nie? No więc co, przecinamy to <clears throat> i zaizoluję też na niebiesko. Przecinamy. No i teraz jest mapa racingowa. Zaizoluję, żeby tu nic się nie stanęło zaraz. No jestem ciekawy, czy będzie różnica, kurde, teraz to takie ciężko porównać, ale powinien zapierdzielać jak wściekły teraz ten kład.
W K T M-ie to była spora różnica na odcinie między taką mapą to łagodniejsza, a to mocniejszą. Przede wszystkim wyżej się wkręcał. Tutaj podobno ma się i wyżej wkręcać, i lepszy dół ma mieć. Czyli ogólnie no jak dojdzie mu koni, to wszystkiego mu dojdzie, nie? I momentu, i wszystkiego. No i gotowe. Teraz tylko wszystko poskładać i test, czy to w ogóle odpali. Tylko wydech założę, żeby tu kurwa y, się <laughs> sąsiedzi nie przeżegnali, jak to odpalę. Była taka awaria w kładzie, że kurde, yy, koleżka się przejechał i mówi, że gaśnie na wolnych obrotach. I już wiem dlaczego, bo myłem go bez plastików i widzę, że tu normalnie woda się dostaje, pewnie filtr był trochę mokrawy. Filtr jeszcze źle nie wygląda, kurde. Jeszcze jeden wyjazd w tym. Jak to się nazywa? Yy, no, w Białym Borze przeżyję i później już wyczyszczę. To i tak na tych piachach to jak chodzi, to, to jeszcze przejeździ. Płyn chłodniczy widać, że jest, więc nic nie ucieka. W końcu silnik suchy. No i luks, kurwa. Z czasem cały czas małymi kroczkami tego kłada sobie ogarniam. Dobra, jako tako sprzęt złożony. Zaraz zobaczymy, czy odpali się kawałek, przyjadę, a to sobie założę później, kurde, bo mam tylko jeden gwint nagwintowany, a jadę Tadzikowi pomóc. Jak to się założy, to trochę to wygłuszy chyba. Chyba. Chyba tak było. Z to końcówką będzie fajniej brzmiał. Bo tak teraz to... Dobra, wziąłem, podpompowałem powietrza z tyłu, bo na tych kapciach to się w ogóle jeździć nie da. Zobaczymy, jak to się tym jeździ. Kurde, czy ta trzynastka lepsza, czy czternastka? No bo muszę przetestować, żeby wiedzieć, co będzie lepsze. Tak mi to kurde nie daje <laughs> tego spokoju. Czy dobrze zrobiłem, że kupiłem to trzynastkę, czy jednak lepiej było zostać przy czternastce? No zaraz zobaczymy. Jadę na żwirownię zobaczyć, jak będzie trójko wchodził ten kład. Kurde, żeby nie zdechł, bo od ostatniej jazdy go nie tankowałem, żeby to do domu wróciło na kołach.
Siema!
Siema.
Kurwa, fajny sprzęt!
No kurde, majster. Doinwestowany.
A?
<laughs> Siema.
Ty, kuterkę.
Przyjechałem zobaczyć, czy kurde jest różnica na przełożeniach, bo odblokowałem mu taką mapę wyścigową. Jadę zobaczyć, czy na trójce będzie miał siłę pod górkę wjeżdżać.
A, ktoś w żwirowni był już dziś, czy nie?
Jeszcze raz?
Ktoś był na żwirowni?
Ja dopiero wyjechałem z domu, ci powiem szczerze mówiąc.
Ła, kurwa, fajny.
No panie, zobaczę, może tu wjedzie. <laughs> Trzeci bieg. Dobra, zobaczymy jak to trójko wchodzi, czy będzie miał siłę jechać, bo na tym mnie najbardziej ciekawiło. Kurde, takiej odciny to nie miał wcześniej. Dobra, trzeci bieg. Kurde, wbił się ten trzeci. Dobra, jest trójka. Zobaczymy, czy ma siłę jechać trójko. Nie, teraz to jest kurde. Na tej górce właśnie chciałem to zobaczyć. Wcześniej trójko to tak zwalniał, a teraz to pół, kurde, jak torpeda idzie. No i o to właśnie mi chodziło, to jednak ta zębatka i ta mapa to w chuj różnicę robią, kurde. Wcześniej tak na dwójce wjeżdżałem, jak teraz tu na trójce i nawet go od dołu nie dałem gazu specjalnie. Ja pierdzielę. Nie no, jest petarda teraz normalnie ten kład. Taka wyścigówa, że kurwa zaraz będę rekord skoków nim bił. Dobra, i luks. Umyć sprzęta. Powietrze znowu spuścić z kół, bo dopompowałem, żeby tu przyjechać, bo na tych kapciach to rzuca tym kładem. No i luks. I na następny event ogień.
Trzeci bieg. Nie, teraz to on jedzie tak jak chciałem. Jest nawet lepiej niż myślałem, powiem wam. Kurde, trochę to było agresywnie.